Właśnie skończyłam układać mały bukiet tulipanów na kuchennym blacie, gdy mój telefon zawibrował. Wiadomość od Adriana. Spóźnione życzenia urodzinowe, mamo. Przepraszam, że zapomniałem, to nie było celowe. Czemu mi nie przypomniałaś? Moje palce zawisły nad klawiaturą. 3 dni spóźnienia, a wymówka brzmiała pusto. Słowa bolały, nie z okrucieństwa, ale dlatego, że obnażały prawdę, której unikałam latami. Mój syn i jego rodzina cenili mnie bardziej za to, co mogłam im dać, niż za to, kim byłam. Przypomniałam sobie dekady jazdy do Słonecznej Doliny w każdą niedzielę na rodzinne obiady, pieczenie ciasta za ciastem, wysyłanie przelewów na czesne, wkład własny na dom, remonty, wakacje. Każdą prośbę przyjmowałam z uśmiechem i przelewem. Każde urodziny, ślub czy osiągnięcie wspierałam bez wahania. A mimo to tutaj byłam, zignorowana w jedynym dniu, który miał dla mnie znaczenie, traktowana jak obca, a nie jak matka, która go wychowała i dała mu podstawy do wygodnego życia. Złość narastała szybko, ale pod spodem czaiło się coś ostrzejszego – przejrzystość. Po raz pierwszy zobaczyłam schemat, który tak długo usprawiedliwiałam. Zależność Adriana, subtelne lekceważenie Klary, dzieci pochłonięte ekranami, cicha pewność, że moja hojność nie ma końca. Mój zmarły mąż, Jan, pracował bez wytchnienia, aby zapewnić naszej rodzinie bezpieczeństwo, a ja ślepo podążałam za jego dziedzictwem, pozwalając, by ich poczucie uprawnienia rosło bez kontroli. Wiedziałam, że nie mogę tego odpuścić. Nie czekałam na przeprosiny, które prawdopodobnie nigdy by nie nadeszły. Coś musiało się zmienić i to teraz. Napisałam szybką wiadomość do mojego prawnika, już układając w myślach zarys planu. Tego wieczoru, siedząc samotnie w ciszy mojego warszawskiego mieszkania, zdałam sobie sprawę, że zasady gry się zmieniły, a następny ruch należał całkowicie do mnie. Zawsze pamiętałam, że niedziele były zarezerwowane dla Słonecznej Doliny. Wyruszałam wcześnie z mojego mieszkania w Warszawie, jadąc dobrze znaną trasą na północ, próbując w myślach historii, które, miałam nadzieję, przyciągną uwagę Zosi i Mateusza na tyle, by oderwali wzrok od ekranów. Zawsze woziłam pudełka z domowym ciastem czekoladowym i świeżo upieczonymi ciasteczkami, a czasem małe słodycze, które Jan i ja zawsze im dawaliśmy, gdy byli mali. Przez lata dom był pełen ciepła, śmiechu wnuków, cichego uścisku aprobaty od Adriana i uprzejmych pytań Klary o mój tydzień. Wystarczyło to, bym czuła, że moje wysiłki mają sens. Jednak z czasem to ciepło zniknęło. Powitania Adriana stały się krótkie. Uwaga Klary nieustannie krążyła wokół jej telefonu lub kolejnej listy zakupów, a dzieci, Zosia i Mateusz, wciąż wpatrywały się w swoje tablety.
Próbowałam to usprawiedliwiać. Byli zajęci, rozproszeni, dorastali w świecie, którego nie do końca rozumiałam. Mówiłam sobie, że mam szczęście, że w ogóle tolerują moją obecność, że mam okazję regularnie ich widywać. Jednak z biegiem lat schemat stał się niemożliwy do zignorowania. Każdy przelew, który wysyłałam na czesne, każdy remont, który finansowałam, każdy prezent urodzinowy czy na ukończenie szkoły, który wysyłałam, czułam, że jest odbierany mniej jako dowód uznania, a bardziej jako oczekiwanie. Subtelne lekceważenie, pogardliwe spojrzenia, brak zainteresowania moim życiem, cisza, gdy mówiłam o moich troskach. Wszystko to narastało, aż nostalgia, której tak kurczowo się trzymałam, stała się gorzka. Zrozumiałam, że moja hojność stała się dla nich kulą u nogi, a nie gestem miłości. Pamiętałam dni po śmierci Jana, kiedy myślałam, że nasza rodzina zbliży się do siebie w żałobie. Zamiast tego stałam się ich zabezpieczeniem finansowym, do którego sięgali bez wzajemności. Była to cicha frustracja, która rosła powoli, aż w końcu eksplodowała. Teraz wiedziałam, że te lata poświęceń muszą zostać docenione, nie tylko po to, by oni zrozumieli, ale po to, bym ja odzyskała szacunek, który tak swobodnie oddałam na tak długo. Pewność, że miłość i wsparcie finansowe mogą być tak źle rozumiane, ciążyła mi na ramionach, gdy przygotowywałam się do zmierzenia się z kolejnym etapem tej nierównowagi. Pierwszy cios przyszedł znienacka. Podczas lunchu w mojej ulubionej kawiarni na warszawskim Mokotowie Tomasz Zieliński, który przez dekady pracował z Janem, a teraz doradzał Adrianowi w kwestiach inwestycji, podszedł do mojego stolika. Zapytał, jak się czuję, a ja wspomniałam o wiadomości urodzinowej od Adriana, myśląc, że to będzie luźna rozmowa. Jego oczy pociemniały i zawahał się. Heleno, powiedział ostrożnie, myślałem, że wiesz o zeszłorocznej inwestycji Adriana w technologię. Nie poszło dobrze. Stracił sporą sumę. Mrugnęłam, niepewna, czy dobrze usłyszałam. Sporą sumę? Ile? Zapytałam, czując, jak mój głos drży. Zakłopotanie Tomasza wzrosło. Mruknął coś, po czym w końcu powiedział: wystarczająco, by się martwić, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego zadłużenie na kartach kredytowych. Poczułam ucisk w żołądku. Długi, inwestycje. Nie powiedzieli mi nic, ani słowa. 50 000 złotych, które dałam im miesiąc wcześniej na czesne i podatki, teraz wydawało się kroplą w rosnącym oceanie. Uświadomienie sobie, że Adrian ukrywał to przede mną przez miesiące, a może lata, bolało bardziej niż złość z powodu zapomnianych urodzin.
Poprzedniego wieczoru w moim mieszkaniu, mieszając herbatę, po raz pierwszy od lat pomyślałam trzeźwo, ile naprawdę dałam i o ilu rzeczach nie wiedziałam. Fundusz powierniczy, który Jan założył, aby chronić Adriana i jego rodzinę, stał się kulą u nogi, od której byli zależni, bez żadnej odpowiedzialności. Teraz widziałam to wyraźnie. Przelewy, prezenty, ciche zgody, wszystko to podsycało poczucie uprawnienia, a nie miłość. Następnego ranka zadzwoniłam do Ryszarda Kowalskiego, naszego rodzinnego prawnika. Potrzebuję pełnego rozliczenia wszystkiego, co dałam Adrianowi w ciągu ostatnich 5 lat, powiedziałam bez ogródek. W słuchawce zapadła cisza. Jego ostrożność była wyczuwalna. Jest pani pewna, że chce pani iść tą drogą? Zapytał. Muszę wiedzieć, odpowiedziałam stanowczo. 2 dni później w biurze Ryszarda wpatrywałam się w arkusz kalkulacyjny leżący przede mną. Wkład własny na dom, czesne, remonty, wakacje, osobiste prezenty. Ponad 1 000 000 złotych bezpośrednich darowizn, nie licząc wypłat z funduszu powierniczego. Każda liczba była jak zdrada wyryta na papierze. Poczułam falę szoku i złości, ale pod spodem było coś jeszcze. Przejrzystość. Zdałam sobie sprawę, że jeśli miłość doprowadziła mnie do ich wspierania przez dekady, to również zaślepiła mnie na manipulacje. Era pasywnej hojności dobiegła końca, a pierwsze kroki w kierunku strategii i wzmocnienia już kształtowały się w mojej głowie. Wiedziałam, że następny ruch będzie decydujący i nie mogłam dłużej zwlekać z konfrontacją. Spędziłam poranek siedząc przy kuchennym stole z arkuszem kalkulacyjnym Ryszarda Kowalskiego przed sobą. Każda liczba była przypomnieniem, każdy rachunek cichym oskarżeniem. Wkład własny na dom, remonty, czesne, spłaty kart kredytowych, wakacje. Ponad 100 tysięcy złotych, które dałam Adrianowi i jego rodzinie w zaledwie 5 lat. I to bez uwzględnienia wypłat z funduszu powierniczego, który pozostawił Jan. Rzeczywistość uderzyła mnie jak pociąg towarowy. Przez dekady grałam rolę, której nie wybrałam, wiecznego dostawcy, niewidzialnej siatki bezpieczeństwa. Wzięłam telefon i zadzwoniłam do Ryszarda. Musimy wprowadzić zmiany, powiedziałam stanowczo. Wyjaśniłam, że chcę natychmiast wstrzymać wszystkie wypłaty z funduszu powierniczego i zablokować Adrianowi i Klarze dostęp do wszystkich kont, które kontrolowałam osobiście. Ryszard zawahał się, jakby spodziewał się, że się zawaham. Heleno, to wywoła reakcję. Jest pani pewna? Zapytał. Jestem pewna, powiedziałam z determinacją. Muszą zrozumieć, że czas, gdy mogli mnie lekceważyć, dobiegł końca.
W południe zaczęły napływać pierwsze wiadomości. Telefon Adriana wibrował bez przerwy. Mamo, proszę, odbierz! Coś musiało się stać! Nie odpowiedziałam. Wkrótce potem na ekranie wyświetliło się imię Klary. Jej głos był ostrzejszy, niż się spodziewałam. Mieszanka paniki i niedowierzania. Heleno, co pani robi? Możemy to naprawić. Proszę nie robić nic pochopnie. Pozwoliłam dzwonić połączeniom, jedno po drugim, rozkoszując się ciszą, której nie doświadczyłam od lat. Nie była to okrucieństwo, które mnie powstrzymywało od odpowiedzi. Była to przejrzystość. Po raz pierwszy miałam kontrolę. Każdy gorączkowy telefon i błagalna wiadomość były dowodem ich zależności, ich poczucia uprawnienia. Uświadomiłam sobie, że przez lata karmiłam zależność zamiast miłości. Ich panika to potwierdzała. Bali się utraty dostępu do pieniędzy, nie do mnie. Po południu wiadomości stały się desperackie. Adrian obiecywał zmiany, szukał wymówek, prosił o spokój. Klara próbowała innej taktyki, mieszanki uroku i poczucia winy, próbując manipulować mnie, bym się poddała. Ja milczałam, pozwalając, by chwila się przedłużała, obserwując schematy, które tak długo ignorowałam. Sytuacja nie była już negocjacją hojności, była testem granic i szacunku. W ciągu dnia poczułam siłę, jakiej nie czułam od czasów, gdy Jan jeszcze żył. Chodziło o więcej niż pieniądze, o kontrolę nad moim życiem, o odzyskanie godności i sprawczości, które po cichu zanikały przez dekady. Przygotowałam scenę, a teraz to oni musieli zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Skierowałam uwagę na kalendarz, oznaczając pierwszą niedzielną kolację po tej decyzji. Oczekiwanie na tę konfrontację wypełniło mieszkanie cichym napięciem. Nie rozumieli jeszcze, że nie chodziło tylko o finanse, ale o szacunek, a ja byłam zdeterminowana, by w pełni im to uświadomić. Następnego ranka na blacie w kuchni znalazłam bukiet białych róż i mały liścik podpisany przez Adriana i Klarę. Myślimy o tobie, zawsze z miłością, głosił napis. Gest był nie na miejscu, niespotykany w swoim czasie i formie. Natychmiast zapalił w mojej głowie czerwoną lampkę. Wiedziałam, że róże nie są po to, by mnie świętować, ale by mnie zmiękczyć, bym zapomniała o rzeczywistości, z którą zmierzyłam ich dzień wcześniej. Później Zosia zadzwoniła do mnie radosnym, wyćwiczonym głosem. Cześć, babciu! Chciałam tylko opowiedzieć, jak mi minął dzień w szkole. Słowa wydawały się starannie dobrane, jakby czytała z gotowego scenariusza. Opowiadała o lekcjach, przyjaciołach i projektach z nienaturalną precyzją, jakby czytała scenariusz. Wtedy zrozumiałam. Adrian i Klara ją do tego przygotowali, zamieniając ją w narzędzie w ich przedstawieniu. Każde zdanie, każdy udawany ton entuzjazmu miał na celu manipulowanie mną i zmuszenie do ponownego przemyślenia mojej decyzji. Wieczorem dostałam od Mateusza ręcznie pisany list. Jego pismo było niezwykle schludne, wręcz nienaturalne jak na dwunastolatka.
Kochana babciu, myślałem, jaka jesteś wspaniała. Mam nadzieję, że spędzimy razem więcej czasu. Choć list wydawał się słodki, nosił subtelny ślad rodzicielskiego nadzoru. Nie był to spontaniczny akt miłości, był wyrachowany, mający wywołać poczucie winy. Zaczęły napływać telefony i wiadomości. Głos Adriana przez telefon był łagodny, zmartwiony moim zdrowiem, zadawał trywialne pytania, które nie obchodziły go od lat. Wiadomości od Klary przeplatały się między uprzejmym urokiem a zawoalowanymi wyrzutami, naciskając na mnie, bym cofnęła ustanowione granice. Słuchałam w milczeniu, katalogując każde zdanie, każdy wzorzec, rozpoznając stare strategie, które zawsze stosowali, gdy w grę wchodziły pieniądze. Prawda uderzyła mnie z pełną mocą. Ich uwaga nie była już szczera, była przedstawieniem. Próbowali manipulować moimi emocjami, aby odzyskać dostęp do bogactwa, od którego stali się zależni, aby odzyskać kontrolę nad życiem, które budowałam przez dekady. Pod koniec dnia usiadłam w fotelu, czując chłodną jasność. Zrozumiałam, że to dopiero początek. Gest, listy, zaaranżowana miłość. To była tylko pierwsza warstwa większego planu, który zagrażał nie tylko moim finansom, ale też mojej autonomii i dziedzictwu. Musiałam poznać pełen zakres tego planu, zanim podejmę kolejny ruch. Otworzyłam telefon, by jeszcze raz przejrzeć wiadomości z dnia, zdając sobie sprawę, że odkrycie prawdy stojącej za tym zmanipulowanym uczuciem będzie wymagało więcej niż intuicji, będzie wymagało śledztwa. Zatrudniłam Patrycję Nowak, prywatną detektyw, którą Ryszard polecił mi lata temu, aby przejrzała finanse Adriana i Klary. To, co podejrzewałam o manipulację, teraz wymagało dowodów. Byłam zdeterminowana, by nie mylić intuicji z paranoją. Patrycja pracowała szybko, przeglądając wyciągi bankowe, akty własności i nietypowe transakcje, które umykały uwadze pod pozorem normalnych rodzinnych relacji. Pierwszy raport przyszedł po południu. Zagraniczne konta, nieudane próby przelewów, duże sumy przekazywane przez firmy słupy, polisa ubezpieczenia na życie, w której ja byłam ubezpieczona, a Adrian był beneficjentem, wykupiona bez mojej wiedzy. Ręce drżały mi, gdy czytałam każdą linijkę, a rzeczywistość osiadała w moich żyłach jak lód. To nie było tylko niedbalstwo finansowe, to było celowe, wyrachowane i trwające latami. Następne odkrycie Patrycji potwierdziło moje najgorsze podejrzenia. Adrian konsultował się z psychiatrą rzekomo w celu ogólnej porady, ale notatki wskazywały, że badał kroki prawne w celu ustanowienia kurateli nade mną, twierdząc, że mogę być niezdolna do zarządzania moimi finansami.
Poczułam, jak zaciska mi się klatka piersiowa. Mój własny syn wdrożył cichy plan, który pozbawiłby mnie autonomii, jednocześnie utrzymując dostęp do każdego grosza, który zarobiłam i zarządzałam. Najpierw przyszła złość, ostra i paląca, potem ostygła w skoncentrowaną jasność. Każdy prezent, który dałam, każdy przelew, który wysłałam, każdy akt hojności przez dekady był używany jako narzędzie przeciwko mnie. Zrozumiałam, że kwiaty, listy od dzieci, udawane zmartwienie były częścią wielowarstwowej strategii, by sprawić, bym wyglądała na niestabilną, bym ustąpiła, by znormalizować pomysł, że potrzebuję ich nadzoru. Natychmiast zadzwoniłam do Ryszarda Kowalskiego. Mamy poważny problem, powiedziałam. Opisałam dowody, zagraniczne konta, próby przelewów, polisę ubezpieczeniową i konsultacje z psychiatrą. Ryszard słuchał, a ciężar sytuacji był wyczuwalny w jego głosie. Heleno, to jest wykorzystywanie starszych osób, to jest systematyczne. Musi pani działać ostrożnie, ale zdecydowanie. Wiedziałam, co robić. Po pierwsze, chronić Zosię i Mateusza. Zorganizowałam, by spędzali czas ze mną poza domem w Słonecznej Dolinie, zapewniając im bezpieczeństwo i stabilność emocjonalną, podczas gdy konfrontacja będzie się rozwijać. Po drugie, potrzebowałam, by Patrycja dalej zbierała dowody, tworząc niezaprzeczalny zapis ich oszustwa. I w końcu musiałam przygotować się na to, by stawić czoła Adrianowi i Klarze z całą prawdą, by odzyskać kontrolę nad moim życiem i dziedzictwem. I tego wieczoru, siedząc w moim mieszkaniu z cichym szumem Warszawy na zewnątrz, czułam mieszankę zdrady i strategicznej furii. Zawsze kochałam moją rodzinę, ale miłość pozwoliła na rozkwit manipulacji. Teraz to moja determinacja i jasność ustaliłyby zasady. Następnym krokiem była konfrontacja, rozliczenie, którego nie mogłam ani odłożyć, ani zawieść. Powiedziałam Ryszardowi Kowalskiemu, że sama skonfrontuję się z Adrianem i Klarą. Nie zamierzałam pozwolić, by dalej mną manipulowali, ani udawali, że ich zorganizowane gesty odkupią lata ich poczucia uprawnienia. Zaplanowałam spotkanie w moim mieszkaniu w Warszawie, na neutralnym gruncie, ale zdecydowanie pod moją kontrolą. Upewniłam się, że Patrycja Nowak dyskretnie monitoruje dom. Przyjechali o zmierzchu, z twarzami spokojnymi, ale napiętymi. Adrian próbował zaoferować ciepłe powitanie, ale zauważyłam lekką sztywność w jego posturze. Klara miała wyćwiczony uśmiech. Wskazałam im, by usiedli, a ja wyjęłam teczkę, którą przygotowałam z dowodami od Patrycji. Zanim o czymkolwiek porozmawiamy, chcę, żebyście w pełni zrozumieli zakres tego, co odkryłam. Zaczęłam. Wyłożyłam na stół dowody, zagraniczne konta, próby przelewów, polisę ubezpieczeniową, która nazwała Adriana beneficjentem, oraz konsultacje psychiatryczne mające na celu podważenie mojej zdolności do decydowania o sobie.
Obserwowałam, jak ich twarze przechodzą od pewności siebie do bladości, a wyćwiczony spokój rozpada się w gruzy. To, kontynuowałam, nie jest błąd. To jest schemat oszustwa, który trwa od lat. Wasza zależność od moich zasobów już była nadmierna, ale wasza próba uzyskania prawnej kontroli nad moimi finansami i majątkiem przekracza granicę, której nie mogę zignorować. Adrian otworzył usta, by protestować, ale podniosłam rękę. Nie ma miejsca na wymówki. Wyprowadzicie się z domu w Słonecznej Dolinie do końca miesiąca. Zmieniam swój testament, aby cały majątek przeszedł na Zosię i Mateusza, gdy skończą 25 lat, bez waszego dostępu w żadnych okolicznościach. Zobaczyłam, jak opanowanie Klary wreszcie pęka, jej usta zaciskają się w cienką linię, a oczy zwężają w niedowierzaniu. Daję wam 30 dni, powiedziałam stanowczo. 30 dni, by pokazać, że szanujecie mnie jako osobę, a nie jako źródło dochodu. Każda manipulacja, każda próba odzyskania kontroli przez oszustwo zakończy się na stałe. Znajdziecie sobie inne mieszkanie i sami będziecie zarządzać swoimi finansami. Adrian, Klaro, czy to jasne? W pokoju zapadła cisza, przerywana jedynie cichym szumem miasta na zewnątrz. Ramiona Adriana opadły. Opór zniknął, gdy w końcu zrozumiał powagę moich słów. Ręce Klary lekko drżały, zdradzając intensywność jej szoku. Oparłam się, obserwując, jak ciężar odpowiedzialności spada na nich. Podeszłam do Zosi i Mateusza, którzy stali w ciszy w drzwiach. Zostaniecie ze mną tak długo, jak to będzie konieczne. Wybory waszych rodziców nie mają wpływu na wasze bezpieczeństwo ani dobrostan. Oczy dzieci rozszerzyły się, a ulga złagodziła ich twarze. Oparłam się w fotelu i pozwoliłam, by chwila trwała. Konfrontacja się zaczęła. Prawda wyszła na jaw. Zastosują się do tych granic, czy zmierzą się z konsekwencjami swoich działań? I po raz pierwszy od dekad czułam się w pełni w kontroli. Następne tygodnie miały sprawdzić siłę tych granic i ujawnić, czy ta rodzina mogłaby odbudować się na fundamencie uczciwości, a nie manipulacji. Minęły miesiące od konfrontacji, a cisza w moim mieszkaniu jest teraz inna, lżejsza, bardziej wolna, bardziej przypominająca moje własne życie. Adrian zaczął pracować na skromnym stanowisku sprzedawcy, ucząc się dyscypliny i odpowiedzialności po raz pierwszy od lat. Klara zapisała się na terapię, aby zająć się swoimi nawykami wydawania pieniędzy i bierze kursy online, aby zaktualizować swoje umiejętności marketingowe. Dom w Słonecznej Dolinie został sprzedany, a oni przenieśli się do mniejszego mieszkania, żyjąc w ramach swoich możliwości finansowych po raz pierwszy w dorosłości. Zosia i Mateusz są bezpieczni i dobrze się czują, a ich codzienne życie jest dostosowane do stabilności i uczciwości.
Nadal spędzają ze mną weekendy, ale ich wizyty nie przypominają już przedstawienia. Śmieją się swobodnie, dzielą się historiami bez przymusu i pytają o moje życie, bo naprawdę ich to interesuje. Widok, jak dorastają i rozkwitają bez presji manipulacji ze strony rodziców, jest cichym triumfem. Zaczęłam też inwestować czas w siebie. Dołączyłam do klubu książki, który zawsze podziwiałam. Po południu zaczęłam malować akwarelami, a nawet zaczęłam spotykać się ze Stefanem, miłym wdowcem, którego poznałam na konferencji w muzeum. Poczucie autonomii i osobistego spełnienia, które tak długo odkładałam na później, teraz wydaje się namacalne i ekscytujące. Zdałam sobie sprawę, że granice, które postawiłam, nie tylko mnie chroniły, ale też wyzwoliły. Nasze rodzinne kolacje zostały wznowione, choć na nowych zasadach. Adrian i Klara uczciwie dokładają się, nie oczekując jałmużny, a dzieci uczestniczą w nich bez scenariuszy i presji. Atmosfera jest wciąż ostrożna, ale jest prawdziwa. Po raz pierwszy od lat szacunek i komunikacja zastąpiły poczucie uprawnienia i oszustwo. Pieniądze, które kiedyś definiowały interakcje w rodzinie, nie mają już władzy nad relacjami. Często zastanawiam się, co Jan i ja zbudowaliśmy. Prawdziwym dziedzictwem nie była fortuna, dom ani fundusz powierniczy. Była to szansa na wychowanie w uczciwości, odpowiedzialności i miłości. Lekcje, które Adrian i Klara teraz uczą się w twardy sposób. Była to wiedza, że szacunek i granice są cenniejsze niż jakakolwiek suma pieniędzy i że nawet w rodzinie można wymagać godności bez poświęcania miłości. Gdy obserwowałam, jak Zosia uczy Mateusza nowej gry w karty i słyszałam, jak śmiech wypełnia pokój, wiedziałam, że długa i bolesna praca była tego warta. Odzyskałam swoje życie, swój głos i moją rodzinę w sposób, który mógłby przetrwać. Lekcje cierpliwości, odwagi i granic w końcu zakorzeniły się. A droga przed nami, choć wciąż pełna wyzwań, wydawała się pełna możliwości i prawdziwej więzi. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz więcej takich historii, zasubskrybuj kanał Dziennik Emocji.